Dobrze, Insta trzysta sześćdziesiąt ma teraz dwa różne modele kamer, które można sparować z zestawem słuchawkowym X cztery i Ace Pro, co oznacza, że możesz sparować dowolny model Cardo z którąkolwiek z tych kamer i nie tylko nagrywać swój głos bezpośrednio na materiał wideo, ale także kontrolować kamerę za pomocą wbudowanych poleceń głosowych, takich jak zrób zdjęcie, rozpocznij nagrywanie, zatrzymaj nagrywanie, wszystko z poziomu zestawu słuchawkowego. Pokażę Ci, jak sparować te urządzenia, a potem pokażę Ci mały trik, który pozwala nagrać całą rozmowę grupy D M C. Zacznij od ustawienia zestawu słuchawkowego Cardo w trybie parowania z telefonem komórkowym. Powinieneś zobaczyć, że diody L E D stają się czerwone i niebieskie. Następnie, gdy kamera jest włączona, przejdź do ustawień, upewnij się, że kontrola głosowa jest aktywowana, jeśli chcesz sterować kamerą przez zestaw słuchawkowy. I przejdź do ikony swoich słuchawek Bluetooth. Gdy pojawi się zestaw słuchawkowy Cardo, wystarczy go wybrać. I to wszystko. Pojawi się mała ikona słuchawek, gdy te dwa urządzenia będą się ze sobą komunikować. Tak, to było bardzo łatwe. Teraz, jeśli masz Cardo z drugiej generacji D M C i chcesz nagrać całą rozmowę grupy, musimy to ustawić trochę inaczej. Najpierw upewnij się, że twoje Cardo jest w trybie interkomu Bluetooth, co sygnalizuje niebieska migająca dioda L E D. Następnie rozpocznij normalne parowanie interkomu. Następnie wrócimy do tego samego ekranu słuchawek Bluetooth i kiedy zobaczysz, że pojawi się inne nowe urządzenie, niezależnie od tego, czy ma nazwę, czy nie, wybierz je. A po połączeniu Insta trzysta sześćdziesiąt będzie sparowana jako twój Rider A. Przełączenie jednostki z powrotem w tryb interkomu D M C automatycznie połączy Cię z członkami Twojej grupy, a następnie wystarczy trzykrotnie nacisnąć przycisk interkomu, co otworzy most Bluetooth interkomu z kamerą, wtedy kamera zacznie nagrywać wszystkich w grupie. I to wszystko, więc zakończmy tę czynność. Zakończmy tę czynność.